Hej, cześć, siemanko, ja jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z The Forest. Tak, przerwaliśmy pewnego dnia tą serię, nie było żadnych odcinków, a teraz już wam powiem, dlaczego nie było tak długo odcinków z tej serii. Otóż pamiętacie, jak ostatni odcinek nagrałem, to oczywiście musiało mi save'a skasować. Były straszne bugi jeszcze, było jeszcze gorzej niż normalnie przed patchem. W sumie nadal jest, no, słyszę po dźwiękach, że nie jest za ciekawie. Ale chciałbym wznowić tą serię, ponieważ ciągle mnie o nią prosicie, podobała wam się i poza tym od ostatniego odcinka, jaki właśnie, da się ją zabić? O, dubstep dźwięki dalej. Tak, od ostatniego odcinka wyszły już 3 patche do tej gry, także mogło się sporo naprawić. Dlatego chciałem zobaczyć, jak to hasa i swoją drogą już, tak, kamyk. Już prawdopodobnie save'y są na Steamie trzymane, nie na dysku. I dzięki temu po update'cie nie powinny się skasować save'y, także to jest idealna okazja na to, żeby zacząć wreszcie z powrotem nagrywać, jak już mi nic tutaj nie skasuje. Jeszcze będę musiał sprawdzić z Purposem właśnie na kopie, czy... Ktoś tu... A to taki dziwny dźwięk był. Czy jak na kopie się zapiszemy, to nam wypieprzy save'a <laughs> właśnie z singla, jak to było ostatnio. Pamiętacie, nagrałem jeden odcinek, potem był koop i już nie było nic z singla, bo tamten zapis w koopie mi wtedy wywalił save'a. No niestety, kurczę, po co ty te kamyki łapiesz? Także mi się już nie chciało, wiecie, nagrywać, żeby zaraz znowu nagrać jakiś odcinek z koopa i żeby zaraz... Czemu to się świeci? Słońce się tak odbija. Ale te dubstep dźwięki są tragiczne w dalszym ciągu. Swoją drogą, mam pomysł co do tej serii. Taki, że pamiętacie, jak zawsze ścinałem drewienko, to z reguły nie było co robić. Czasem może nawinąłem jakimś tematem. Bardzo rzadko, ale czasem się mi zdarzało. Dlatego jeśli macie do mnie jakieś pytania, typu zapytaj Verteza, wiecie, tam moja seria, której właśnie dawno odcinka nie było, <laughs> swoją drogą, to bym mógł sobie coś podpowiadać na jakieś pytania, gdy będę ścinał drewno, bym sobie coś tam patrzył, może coś ciekawego bym fajnego wyszukał. Dziwne jest to w tej wersji. <gasps> Ja pierdzielę! Czarek! Czarek i Halina, czy Kiwie, jak wy się tam zwaliście? Dobra, ja tu widzę, że już pora stąd spadać, bo już mi się mutanty zlatują, jest nieciekawie! Proszę państwa. Jesus, myślałem, że jakaś wiewiórka spadła. Się nachlała na górze, jak przysrała o ziemię, to tyle ją wszyscy widzieli. Dobra, kolejny temat, another temat. Tak. Właśnie, Purpose mi też nawinął nową gierkę survivalową. Coś typu The Forest, bo tak samo się zaczyna właśnie w rozbitym samolocie. Tylko że...
Woda jest ładniejsza. Tak, woda jest ładniejsza, dokładnie, w tej grze woda jest ładniejsza. Wszystko ogólnie jest takie ładniejsze, a ogólnie ona, jako że dopiero co ostatnio wyszła, znaczy wyszła, to jest trudno powiedziane, to jest dopiero najwcześniejsza wersja Alfy 001, także jest na masę zbagowana na pewno, ale jest klimat taki bardziej wakacyjny tam, także no może być fajne, może być fajne. Jak z tego nagram, to podpiszę jakoś odcinek, żebyście wiedzieli, co to jest, żebyście od razu ogarnęli temacik. Nazwę to typu tak, taki ładniejszy The Forest czy coś w tym stylu, bo grafika tam jest naprawdę czady, czady rewelka. Naprawdę. Będziecie musieli to zobaczyć. Polecam. Czy to piłka? Nie. Na szczęście to nie była piłka. Także okej. Powiem wam, że z teksturami tutaj trochę poprawili. Ten świat nie jest już taki, że tak powiem, szary. Był strasznie taki szarawy, taki nieciekawy z tego, co właśnie pamiętam. Czy no nie wiem, czy dobrze pamiętam, bo dawno nie grałem. Grałem w różne gry od tamtego czasu. I tak było. Statku nie ma. Dobra, dobra. Skoro statku nie ma, to ja przynajmniej stąd siekierkę zabiorę. Dziękuję. Lecimy standardowo do mojej ulubionej lokacji. Dlaczego tam? Ponieważ według mnie tam najłatwiej przetrwać. I na początek możemy się tam jak najbardziej zatrzymać. Myślałem, że ma spodnie i mnie to zdziwiło. Ale nie, nie miał spodni. Był normalny. Normalny, dobrze. Oby mi tylko tam w tamtym miejscu, gdzie będę. Co ja ten kamyk zabiorę. Żeby mi nie postawili swojego totemu, czy jak to się nie nazywa. Żeby mi się tam nie kręciły bydlaki. Dobra, jak tam dzień? Dzień jest jak najbardziej spoko jeszcze. Mogę pójść na spokojnie sobie przygotować troszkę miejscówki. Kurczę, no graficznie mi się serio wydaje, że się pozmieniało, także mi się to podoba. W końcu 3 patche były. Cześć Jelonku, czy wreszcie coś dropisz? No tak, <laughs> no tak. Traf go będąc zmęczonym. Jasne, życzę ci good luck, powodzenia, majna kolego. Też mam full patyków? No na to wychodzi. Co to jest? Jakiś zegarek, okej. No, nowe rzeczy, nowe rzeczy, nie ogarniamy za dużo. Okej, fajnie, fajnie, będzie co robić, będzie co odkrywać. Bo tak, jeszcze nie grałem dosłownie w tego patcha. Teraz odpaliłem sobie od razu nagrywanie, nie sprawdzałem, o co biega. Kliknąłem na continue.
Stwierdziłem, że a może mi wyłapie save'a z wersji 009, ni dupa. Zaczęło się oczywiście na naszym ulubionym samolociku. Było przeczadersko. Normalnie, o kurde, noc się robi w tą stronę. Ja pierdzielę, Zenek, czy ty to widzisz? Tak, widzę. Ostatnio mam fazę na ten głupi głos, nie wiem, co mi odwaliło, nieważne. Nieważne, nieważne, nieważne. Jak nic poprawili grafikę, jak nic, ja to widzę, ja to widzę. Wy też to widzicie. Kurczę, tu są... Są dopiero te. Kurczę, daleko na drugiej stronie mapy mnie wywaliło, ja dookoła tu przychodzę, zamiast od razu polecieć, wybudować się w jakimś miejscu. To nie, ja sobie wymyśliłem moje miejsce, tam mam się wybudować, tam ma być git ekstra czadersko i dupa. Podlecą mi te czarki, jak mnie wyrżną, to na tym się skończy. Będę musiał od nowa nagrywać. No dobra, bez takich po prostu zginę i powiem hehe, śmiesznie jest. Cześć, cześć, dzień dobry. Elegancko. Cool, cool chat. Jak nic grafikę poprawili. Po prostu no, o wiele ładniej to wygląda. Like it. Chyba że gościu shadery wprowadził do tego. Tak, cześć, mamy shadery. Shadery, shadery. Swoją drogą. Tam umarł ktoś. Ja widziałem, jak on umarł. On stał i umarł. Widziałem, jak umarłeś. On nie umarł. Po prostu coś spadło. Znaczy ta walizka spadła. I na tym to się skończyło. Dobrze. Dobrze, ja potrzebuję się tutaj wybudować. Wybudujemy sobie tę prowizoryczną chatkę, jaką tu z Purposem zrobiliśmy na początku, żeby save testować. Będzie najlepszą opcją. Ej, zmieniło się tutaj. Albo mi się wydaje. Naprawdę już dawno w to nie grałem. Jak nic. Dobrze. Panie drzewko, Modern Axa potrzebuję. Strasznie modern. Ścinamy to drzewo. O, już słyszę ten dubstep dźwięk, jak to drzewo będzie upadało. Już to słyszę, ja wam mówię. Zobaczycie. <laughs> No. Come on. Come on. Come on! Come on! Dawaj! Lecisz z tym! Już, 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 spokojnie. Easy peasy, to tylko dzikie żaby. Ale ze mnie jest inteligent. Ja po prostu, ja pierdzielę. Pewnie się teraz zdziwiliście. A o grzyba ci chodzi, downie. Czekajcie, tu są te... Dobra. Nie, bo chciałem sobie na początku postawić tą kabinkę, na którą później coś kminić. To miejsce będzie perfekcyjne. Perfekcyjne, ja wam mówię.
A to ptak. Gdzie to się stoczyły, te pozostałe? Come on. Come on! Gdzie to jest? Ściąłem drzewo i mi ukradli te. Kłody. Gdzie moje kłody, czarki? Kleptomania wam się odpaliła w tych częściach? Naprawdę? Naprawdę, ja was znajdę. Ja cię, Czarek, znajdę odpowiedzialny za to. Ja cię, Czaruś, znajdę. Ja ci pokażę. Gdzie jest moja kłoda? O! Nie no, serio? Aż tutaj? Ja pierdzielę. Dobra, <laughs> dało radę. Już myślałem, że niechcący mogę zjeść te berysy. Dawaj, dawaj moje kłody. Ja ją sam ścinałem, ona należy do mnie. Dziękuję, weź stąd wyskocz. Czaruś! Czaruś, czaruś! Ściąłeś. Oddały ci czarki, przestraszyłeś ich. Super, jesteś koksem. Teraz chodźmy tutaj. Tak, dziękuję, dwa batony ekstra, poprawiło mi to humorek. Ścinamy dalej, ścinamy dalej, ścinamy dalej, bo zaraz jak tam czarki przylecą, nie będzie ciekawie, mi się wydaje, że jednego widzę, tam taki mały piksel się rusza. Ale nie, to musi być liść. Czemu tym ścinasz, człeniu? Tym ścinaj. O, tam się liść też przewrócił, teraz z lewej tam gdzieś. Halo? Won. Ta, o. No jeszcze dzień jest! Won mi stąd! Won! Dobra, fagać się. Fagać się. Fagać się. Fagać się. Przewracaj się w tamtą stronę. No ty sucker, fucker, motherfucker. <laughs> Ja umiem biegać. <laughs> A połowa jest zrobiona. Oni mnie atakują. <laughs> Wypyndalej stąd. No, raz. Ty czarek, ty kurde, jakiś nowy czarek w ekipie u nich normalnie. Ej, gdzie się toczysz do jeziorka? Masz się tu nie toczyć, come on. Ej, nie staczaj się aż tak, okej? Ej, Baśka, ej, Helena, nie atakuj, nie atakuj. Won, won, ja... <gasps> Nie bić mnie! Posrało cię, ej, synek! Tak, tak, ładny jesteś, super, ślicznie. Spadać stąd, ja tu porządny drwal jestem z porządnego miasta. Ech. No nic, to wracajmy do roboty ścinania. Hehe. A może oberwie przez drzewo. <laughs> Tak, drzewo jako najlepsza zasłona przed czarkami. <laughs> To jest czarki? Problem? Przewróć się tam. Ślicznie.
Mogę się udupić czarka. Ło, ej, co ty robisz? A, ptaszka złapałeś. No miło. No już, ptaszku, leć sobie. I oni se poszli. Przynajmniej tak troszkę. Będzie brakowało jednej kłody, tak? Mhm. Ale pytanie za milion baksów jest takie, czy tu nie ma jakiejś takiej kłody, która jest luzem położona, bo ja w to wątpię. Fucking bitchin'. Kiedy ta noc się zrobi? Już mam 13 minut, spoko. <laughs> Myślałem, że już 20 minut nagrałem jakoś. Tak się dziwię, że dzień jest, a to dopiero 13 minuta. Spoko. Kurde, słyszę gwizdaczy. Czarek, Czarek, nie gwizdź tam! Ej, Czarek, co ty? Na polu jesteś? Ziomuś? Że możesz gwizdać? Co? Jesteś u siebie w domu, w domu się nie gwiżdże, zrozumiesz? Ej. No, nie złapałeś. Ty kurde, chamie, nie złapałeś. No ja pierdzielę, no. Musiałeś to puścić. Kurde, puść to przy domu, co? Super ekstra. G-drop. Włacha, póki tutaj żaden czarek mnie... O nie! Nadchodzą czarki. Ja pierdzielę, z której strony drzwi mi zrobiliście? Czy wy chorzy jesteście? No. <laughs> Okienko na świat, dzień dobry. Ej! Czarek, wypraszam sobie. Nie zapraszam ja was do domu. O, cześć, Czaruś. <gasps> O! Wypadł z mojego domu! Ziom! Brzydki jesteś. No jak on mnie może w domu tłuc? Wypraszam to sobie. Won cholero, jaki kurde. Ej, ja się tak nie bawię. Won z mojego domu. Ja pierdzielę. Ja zginę. Ja zginę. W pierwszym odcinku po patchu. Wypadł mi stąd. No nie zaglądaj. Nie zaglądaj. Won. Ja was ładnie proszę. No gdzie z tym ryjem do mojego mieszkania, co? <laughs> Zdobyłem twoje ząbki. A ty się na mnie rzucasz jak jakiś pałkers. Mam tapsy? Ile ja mam tapsów? Zajebiście, po prostu ekstra. Weźmy tą siekierę. Ta jest taka lepszy badass. <laughs> Fucker! <laughs> Fucker! Fucker! Oberwałeś dubstep siekierą. Oh jej! Dubstep siekiera zawsze w modzie. Tak jak dubstep gun w Saints Row 4. <laughs> Ktoś chce jeszcze z dubstep siekierki?
Cokolwiek przyjmuję. Darmowe. Fucker. <gasps> Wodny mi z mojego mieszkania. Nie, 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 nie. Wow, wow, wow. <laughs> Teraz to zero się przestraszyłem. Czy cię przypadkiem nie posrało? To mój dom! Czy ja wam wbijam do domu? Fucker! Fucker, fucker! Shit! Zginę. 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 Zginę jak nic. Jak nic zginę. No wypadł z mojej chałupki, co? Czemuś wypadł tam, kurde. I mnie zabił. W cholerę. W cholerę to wszystko. Po prostu. <laughs> No nie, po prostu, no nie. Jak oni nimi mogli wejść do domku, co? A teraz... Teraz mamy mega dubstep w okolicy. The fuck? Jesus, czemu te dźwięki są dalej zbagowane, co? Tak się ładnie zapytam. O, dziękuję za siekierkę. Mili jesteście, ale te dźwięki są dobijające. Tak dż, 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 dż. Czekajcie, ja wam to ściszę. No to jest przesrane. Wy na pewno to za głośno słyszeliście i było. By było, że kurde, zaraz. O fuck. T, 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 nie strasz mnie. Nie strasz mnie, nie chcę zginąć. Co dobrze sobie radziłem. Nie chcę takiego fail odcinka. Tak już jest fail. Ja się wrąbałem. O, głowa. Przyda się. Halo, koledzy, ktoś głowę zgubił. The fuck? Sweet baby. No wbijaj na górę, wbijaj na górę, wbijaj na górę. Ale zajebiście. Po prostu. Tak, tak, nie, nie, to jest... <laughs> Jakim cudem on spadł? Ej, ja się nawet przy tym domku nie zapisałem. Po prostu brawa dla mnie. Brawa, wielkie brawa dla mnie. Tak. W każdym razie wracamy, <laughs> serio jest zajebiście, nie. Kolejny odcinek, ja sobie ogarnę domek przed odcinkiem. Zaczniemy od tamtego miejsca już na spokojnie. Także nagrałem, powiedziałem, co chciałem. <laughs> Nie no, beka po prostu ten fail na końcu. Tak, jest zajebiście, spadłem, siema, dobra, łapki w górę, dziękuję za to. Jeżeli dotrwaliście do końca, napiszcie haha, ale zlamiłeś. Tak, to musi być, po prostu musi być. Jest ekstra, dobra. Ja kończę. Dzięki za oglądanie. <laughs> Widzimy się niedługo. Na razie, cześć, hej.